Mają ogromny wpływ na przyszłość każdego z nas. Uczą, ale i wychowują. Mowa oczywiście o nauczycielach, których święto obchodziliśmy w miniony poniedziałek. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. Dziś w wiadomościach relacja z uroczystości z okazji Dnia Edukacji Narodowej.
Trzeba to potrafić, trzeba mieć do tego zacięcie, jakiś zapał.
To jest takie fajne zajęcie niż siedzenie i granie w komputer.
Chciałabym, żeby więcej ludzi przychodziło do nas, naszych członków.
Lubię nowych kolegów poznawać.
Wszystkie osoby, które się lubią bawić fotografią, są mile widziane.
Te tematy rozwiniemy w wiadomościach. Dziś zaprosimy także do wysłuchania rozmów z Robertem Małeckim oraz Agnieszką Lepisz. Natomiast z okazji przypadającej 17 października 80. rocznicy mordu w Nielubiu przypomnimy film pod tym tytułem. A teraz startujemy już od informacji z ratusza.